Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Słuchajcie, nowy gracz u Szopenika w unboxingu, firma SeaFrags, seafrags.pl, dokładnie tak się nazywa strona. SeaFrags podesłała mi pakę z produktami, ze swoimi produktami, które wypuścili na nasz rynek. Oczywiście produkty dla morszczaków, dla akwarystyki morskiej, ale nie tylko. Zaraz Wam pokażę, że niektóre z tych produktów rewelacyjnie sprawdzą się także w akwarystyce słodkowodnej. Nie będę Was teraz zanudzał jakby odpakowywaniem. Zrobimy sobie cięcie i wskakujemy już z produktami. Zaraz Wam opiszę, pokażę wszystko dokładnie z bliska, żebyście dobrze, dobrze widzieli. Mój zbiornik z tyłu już jest bardzo głodny na nowości. Powiem Wam, że 90% z tego, co tutaj przyszło, tylko oczywiście innych firm, ja już używałem u siebie w zbiorniku i używam do tej pory. Więc to jest coś, co na pewno będę używał, coś, co uzupełni moją paletę wszystkich produktów, jakie mam do dyspozycji przy swoim akwarium morskim, które widzicie. Ale zaraz Wam wszystko, słuchajcie, dokładnie pokażę, więc no i zobaczcie, co przyszło. I oto, słuchajcie, jest paczka od SeaFrags, prezentuje się następująco. Mówię, 90, nawet jak tak patrzę po zestawie, 95% produktów używałem, używam i wiem, że są potrzebne w akwarystyce morskiej, sprawdzają się wyśmienicie w akwarystyce morskiej. I teraz pokrótce Wam opowiem o tym, co tutaj do mnie przyszło, co SeaFrags wprowadził na nasz rynek akwarystyczny. I po kolei, słuchajcie, Wam pokażę i powiem parę zdań o produkcie. Słuchajcie, to jest na pewno wszystkim, słuchajcie, dobrze znane. Słuchajcie, produkt tego typu, czyli węgiel aktywny czy węgiel aktywowany, wszystkim w akwarystyce morskiej jest dobrze, dobrze znany. Tutaj mamy kilogramowe bodajże opakowanie, ja sobie tak sprawdzę, tak, z 1000 ml, kilogramowe opakowanie węgla aktywnego. Świetna, świetna rzecz, świetna sprawa, węgiel aktywny. Jest to podstawa, słuchajcie, w moim akwarium morskim. Węgiel aktywny u mnie jest cały czas. To nie jest tak, że ja węgiel aktywny dodaję tylko, a bo coś się dzieje, albo może dałem jakieś lekarstwo, albo może użyłem jakiejś chemii i teraz chcę za pomocą węgla to jakby wyciągnąć pozostałości po lekarstwie czy po jakiejś chemii chcę wyciągnąć ze zbiornika. Tak nie jest. Tak może było kiedyś, tak jeszcze kilka lat temu do węgla aktywnego tak właśnie mieli podejście akwaryści, że się używa tylko wtedy, kiedy coś się dzieje, albo kiedy przeleczyliśmy nasz zbiornik jakimiś lekarstwami i chcemy wyciągnąć, a tak to broń Boże, bo tak nam wyjałowi wodę, że to jest kosmos. A to jest G, prawda? Ja węgiel aktywny stosuję, słuchajcie, non-stop. Non-stop jest to podstawa, która jest u mnie w zbiorniku morskim. Węgiel aktywny jest cały czas. Czy to jeżeli mam akurat miejsce w reaktorze przepływowym, wsypuję go do reaktora, czy tak jak nawet teraz, mogę Wam pokazać, otworzymy sobie sampa. Zapalę magiczne światełko, poczekajcie i Wam sięgnę tylko ręką, żebym nie nachlapał, bo mnie żona zabije, poczekajcie. Bym jakiś wziął. Szybko Wam pokażę, zobaczcie. Takie mam, słuchajcie, woreczki. O, takie mam coś i to, słuchajcie, jest węgiel u mnie w zbiorniku, zawsze w jakiejś skarpecie albo w czymś. Zawsze jest, dobra, żeby mi się tutaj nie nalało. Z powrotem węgiel wpadł do sampa i węgiel aktywny jest u mnie zawsze. To jest mur beton i to jest po prostu coś, co musi być. Zmieniam średnio co 3, co 4 tygodnie. Używam, wydaje mi się, że tak jak każdy producent zaleca, czyli używam 100 ml węgla na 100 litrów wody, czyli u mnie tutaj jest mniej więcej 300 ml jakby w takiej skarpecie. Czasami troszkę więcej, czasami troszkę mniej. Też jakby tego super starannie nie mierzę jakąś wagą, ale węgiel jest u mnie podstawa, klaruje idealnie wodę. Ja go używam nie po to, że lekarstwo, chemia, czy jakieś choroby, czy nie wiadomo co, bo tego u mnie odpukać nie ma, nie było i mam nadzieję, że nie będzie. Ja go używam, słuchajcie, do rewelacyjnego klarowania wody, żeby się pozbyć nieprzyjemnego zapachu. Chociaż czasami, szczególnie jak jest świeży zbiornik zalany, morski, to ta woda, wiecie, ta solanka, to wszystko pachnie fajnie i mi się ten ogólnie zapach bardzo podoba. No ale z czasem, wiecie, biologia się rozwija i tak dalej, i tak dalej. Ryby się załatwiają, korale się załatwiają, wszystko żyje, karmimy mrożonkami i tak dalej. I ta woda czasami niekoniecznie pachnie, wiecie, super ekstra. Dlatego pozbyć się zapachu za pomocą węgla, wyklarować wodę, petarda i ja to używam cały czas. Używam cały czas, zmieniam co 3 tygodnie, co 4 tygodnie mniej więcej, ale węgiel jest u mnie stale. Tylko pamiętajcie, żeby go przed wsadzeniem odgazować i przepłukać. Ja to robię po prostu tak, że biorę węgiel, wsypuję do jakiegoś pojemniczka, zalewam go wodą, czekam, aż on się tam, wiecie, odgazuje, wysyczy, wysyczy, wysyczy. Ten brud z niego tam, wiecie, te drobinki, które są, ten pyłek z niego zleci na dno i potem taki węgiel wkładam właśnie do skarpety, czy gdzieś tam w jakiś reaktor przepływowy i wrzucam to do sampa. Także węgiel, świetna sprawa, seafrags Carbon. Kolejną rzeczą, słuchajcie, tutaj sobie katalogi, zaraz Wam pokażę w ogóle te katalogi, bo też świetna sprawa. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest zeolit. Są dwie frakcje, zależy, słuchajcie, kto co lubi. I firma, słuchajcie, zeolit ma w dwóch frakcjach, więc także zależy kto co, słuchajcie, lubi. Mają zeolit frakcja 1,15 mm i frakcja 8,33, czyli ten jest ciutkę większy. Dla mnie, słuchajcie, ja do tej pory, jak używam zeolit, a zeolit mam u siebie w reaktorze przepływowym cały czas, no to ja używam dosyć dużych tych kawałków, bo jakby tylko takie, że tak powiem, mam tak od ręki dostępne, że idę do sklepu i taki zeolit, porządny, fajny zeolit właśnie jest w dużych frakcjach. Więc 8,33 to jest coś takiego, co ja używam aktualnie takiej wielkości, ale 1,15 myślę, że też spoko, bo zawsze więcej można upchać w reaktorze i zawsze więcej się zmieści. Więc takie, słuchajcie, zeolity. Ja zeolit u siebie używam cały czas z tego względu. Może zaprzestanę go używać, jeżeli sobie poradzę z NO3 i z PO4. Aktualnie z racji tego, że mój zbiornik jest mocno przerybiony, jest mocno obciążony, to mam cały czas jakby problemy, jeżeli chodzi o zbicie NO3 i PO4. Już wiecie z poprzednich moich filmów, że mam i podokładany reaktor glonowy, mam pełno różnego rodzaju kulek filtracyjnych, bloki filtracyjne, ceramikę. W reaktorach przepływowych mam tryliard różnego rodzaju medii filtracyjnych i dzięki nim jestem na takim poziomie, że zbiornik, słuchajcie, wygląda fajnie, nie? Ale ja bym chciał jeszcze troszkę zejść z tymi parametrami. No i zeolit jakby mi w tym bardzo, bardzo pomaga. Ja go wymieniam też regularnie, używam także 100 ml zeolitu na 100 litrów wody. Tylko mówię, z zeolitem też trzeba Trzeba uważać, trzeba wiedzieć, jak go stosować, w jakich ilościach, kiedy go stosować. Trzeba badać parametry, żeby nie było tak, że ktoś ma zerowe NO3, zerowe PO4, w ogóle woda jest super idealna, ale o, pojawiło się coś na rynku nowego, jest do akwarystyki morskiej, zeolit, dobra, kupię, wrzucę, nie? Bez sensu. Trzeba wiedzieć, po co go używać, trzeba wiedzieć, jakie on ma działanie. W fajny sposób oczyszcza nam dosyć szybko, oczyszcza nam wodę, poprawia nam naprawdę jakość tej wody. I ja też, słuchajcie, jeżeli nie mam zeolitu, to też nie jest tak, że ja panikuję zaraz, nie? Że włożyłem zeolit, zbliża się 3 tygodnie, 4, kiedy powinienem go wymienić i nagle nie mam i jest panika. Nie, ja ten zeolit, słuchajcie, nawet jeżeli on już po pewnym czasie nie działa tak jak na początku, bo na początku włożenie zeolitu to jest takie boom dla zbiornika i on mocno absorbuje te wszystkie niechciane związki z naszej wody. No ale po jakimś czasie nie ma też problemu, żeby on sobie został w zbiorniku. To nie jest tak, że on teraz wciąga, a jak go zostawicie, to on wszystko wam z powrotem odda. Tak to, słuchajcie, też nie działa. Jeżeli przegapicie moment wymiany i on sobie poleży w tym zbiorniku jeszcze tydzień, 2, 3, to też nic się nie stanie, a zawsze to jest też jakieś siedlisko dla bakterii nitryfikacyjnych i jakby no, to też jest jakieś medium filtracyjne w naszym zbiorniku, więc zeolit nie ma problemu, jak najbardziej tak. Stosowałem, stosuję. Jak długo będę dalej stosował, to wszystko zależy od parametrów w mojej wody w akwarium morskim, jak to tutaj się ustabilizuje, ale na razie to jest coś, co muszę mieć, używam i na bieżąco zmieniam. I tak słuchajcie sobie działam. Więc to mamy omówione trzy produkty. Teraz słuchajcie, Wam pokażę coś, co moje pokolce uwielbiają. Alginori. Alginori. Stosuję Alginori raz, dwa razy w tygodniu. Tutaj słuchajcie, mamy Alginori w takim rozmiarze 19 na 19. Ja słuchajcie, u siebie Alginori stosuję na bieżąco, jako że nie zawsze lubię moczyć ręce w zbiorniku, bo moje pokolce, ogólnie większość moich ryb, jakie mam, to zaraz zresztą mam nadzieję, że zobaczycie, bo ja wróciłem z pracy, one nie były jakoś super dokarmiane, te moje ryby. I ja słuchajcie, jako że ja nie lubię za bardzo moczyć rąk w wodzie, to ja sobie po prostu zrobiłem ten taki klips, który jest. Zrobiłem sobie klips na sznureczku. Tutaj mam obciążenie z pensety. I pokażę Wam, jak ja to robię i zaraz będziecie mogli też zobaczyć, jak moje ryby na to reagują, bo to nie tylko pokolce, słuchajcie. U mnie są ryby przyzwyczajone. I zobaczcie, Alginori tutaj od SeaFrags to jest Taki o, 19 na 19. I ja, słuchajcie, u siebie jeden taki płatek, czyli jakby 1/6 z tego kwadratu 19 na 19 używam. Robimy fik i ja to wrzucam, słuchajcie, do akwarium. Penseta jest u mnie po to, żeby jakby <laughs> ryby mi nie pociągnęły tego klipsa, bo one są takie dosyć żarłoczne, jeżeli chodzi o algi. No i jak ja ten sznurek gdzieś tam sobie zahaczałem, to one mi jakby wyrywały i potem musiałem tego klipsa szukać gdzieś tam w skałach, nie? Dlatego ja mam to zrobione w taki właśnie sposób i zobaczcie, co się dzieje na załączonym obrazku. Ryby dzisiaj były już karmione. To nie jest tak, że ja na potrzeby tego filmu nagle Szopen przygłodził ryby 2-3 dni, żeby pokazać, że jedzą algi nori. U mnie ryby są przyzwyczajone i to jedzą wszystkie ryby praktycznie. Gdzieś tam nawet jak kawałek się urwie, bo szczególnie dwa pokolce, żółtek i skopas, to one bardzo agresywnie się rzucają na te algi nori. I po prostu chwila, moment, skubią, skubią, skubią i kawałki gdzieś tam sobie lecą, bo te mniejsze rybki się boją podpłynąć, jak się tam kotłuje przy tym klipsie. Ale zawsze te fragmenciki, które się oderwą i sobie gdzieś tam lecą, to jak najbardziej pozostałe ryby też jedzą. Czy to salarias, czy to garbiki, czy to pseudochromisy. Wszystko, wszystko, słuchajcie, w większych lub mniejszych ilościach u mnie algi nori wsuwa. No i zobaczcie, co tam się dzieje. Nie wiem, czy to widać? Widać pewnie, nie? Także tak to, słuchajcie, u mnie wygląda, nie? Także rybki są zachwycone. Błazenki, centropyga, nie ma, słuchajcie, nie ma problemu. Antiasy, wszystko, wszystko, słuchajcie, jest zachwycone, jeżeli chodzi o algi. I ja algami karmię dosyć regularnie, staram się dwa razy w tygodniu, żeby te algi im podać. Dobra, więc mamy, słuchajcie, algi od seafrags. Dobra, zostały nam, słuchajcie, jeszcze trzy produkty. Seafrags, klej cyjanoakrylowy gęsty. Zobaczcie, taka buteleczka, bezpieczny dla korali i zwierząt morskich, opakowanie 20-gramowe. Myślę, że bardzo w dobry sposób będzie się aplikował na jakieś podstawki i tego rodzaju szczepki, jak będę robił. Słuchajcie, klejem cyjanoakrylowym kleję u siebie bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo rzeczy. Jakieś zoantusiki, słuchajcie. Jak na przykład robię sobie szczepkę na przykład Brireum, też super się klei. Do klejenia, słuchajcie, szczepek korali twardych.
Jakbyście chcieli sobie podkleić koral twardy, też rewelacyjne. Takie korale na przykład jak Eufilia czy coś, to jeszcze spoko, dwuskładnikowy klej, bo jednak ta stopa tej eufilii jest dosyć twarda i jej tak łatwo nie zniszczycie. Ale jak na przykład chcecie kleić dosyć delikatne korale twarde, na przykład jakąś montiporę czy coś, i teraz pomyślcie sobie, że montiporę dociskacie paluchem do podstawki mocno, no to wydaje mi się, że w 90% jak mocno dociśniecie do kleju tego takiego dwuskładnikowego, jeżeli sobie zrobicie, przykleicie i dociśniecie, no to ona prędzej czy później pęknie, nie? Co innego, jeżeli na przykład taką montiporę chcecie przykleić do skały bezpośrednio, to ja wtedy ją obklejam tym sklejem dwuskładnikowym i ją przyciskam do skały i tak się trzyma. Ale jeżeli robię szczepeczkę, to o wiele, o wiele lepiej mi robi się szczepki właśnie takim klejem cyjanoakrylowym, ale koniecznie gęstym, słuchajcie, koniecznie gęstym. I fajnie, że SeaFrags wypuścił swój klej cyjanoakrylowy. Dosyć duże, słuchajcie, opakowanie, 20-gramowe, więc bardzo fajnie. I słuchajcie, kolejne dwa produkty, jest to jod i stront. Ja cały czas używam. Przyznaję się bez bicia, nie używałem tego od początku swojego akwarium morskiego i to w sumie był po jakimś czasie, okazało się, że to jest jednak błąd, że powinienem używać tego rodzaju produkty. Tym bardziej, że mam u siebie w zbiorniku eufilię, kalustrę i tak dalej, więc to był mój błąd kiedyś, że nie używałem. Bo wiecie, jak to jest. Na początku się mierzy tylko tam KH, magnez, wapń, sprawdzamy sobie NO3, PO4, zasolenie. Jeżeli to jest w porządku, to tam więcej jakby super innych rzeczy nie mierzymy. I wszystko było ok do pewnego momentu, jak zaczęły mi powoli lecieć główki eufilii, kalustrea zaczęła dziwnie, dziwnie zanikać, była taka mała, pomarszczona jakaś i tak dalej, i tak dalej. Ja zacząłem robić testy i zacząłem od testów na jod i się okazało, że bardzo mało tego jodu jest w moim zbiorniku. Następnie zrobiłem test na stront, to w ogóle była porażka. Mimo że ja regularnie robię jakby podmiany wody w moim zbiorniku, no to jednak w soli takie podmiany wody jakby nie są na tyle wystarczające, żeby uzupełnić te braki. To ja, słuchajcie, mam dużo, dużo, dużo eufilii, no i nigdy jakby tego ekstra nie dozowałem i jakby nigdy się też super nie wczytywałem w potrzeby dozowania jodu i strontu w zbiorniku. Dopiero gdzieś od pół roku, może troszeczkę dłużej jak pół roku, zacząłem to dozować, zacząłem to kontrolować i powiem Wam, że eufilie rosną jak na drożdżach. Kalustrea, jak miałem takie małe, słuchajcie, pomarszczone, gdzieś tam zanikająca tkanka w ogóle na tym szkielecie, to wszystko, słuchajcie, zaczęło super odbijać i zobaczcie, że Teraz też swój jod wprowadziła firma seafrags i tak samo firma seafrags wprowadziła, słuchajcie, swój stront. Jak dozuję aktualnie, bo już mam końcóweczkę strontu i jodu jakby konkurencyjnej firmy, tak mogę to powiedzieć, to tam dozuję jedną kropelkę na 100 litrów wody mniej więcej. Tutaj nie wiem, czy jest podane, ale pewnie będzie podane. Suplement zawiera, mówię o jod. Suplement zawiera skoncentrowany jod, 10 ml produktu podnosi poziom jodu o 0,1 mg na litr w 100 litrach wody. Zalecany poziom jodu w wodzie akwariowej to 0,055 do 0,07 mg na litr. Zalecane dawkowanie podtrzymujące 10 kropli na 100 litrów raz dziennie. Myślę, że tutaj ten jod, jako że od pół roku podaję w takich ilościach, więc ja to sobie oczywiście testami jeszcze będę badał, ale też wydaje mi się, że się skoncentruję i będę dodawał tak 3-4 krople na ten mój zbiornik dziennie. I tak samo jeśli chodzi, słuchajcie, o stront, też będę podawał 3-4 krople dziennie. Tutaj dawkowanie jest podane troszeczkę inne, bo jest 5 kropli na 100 litrów wody 2 do 3 razy w tygodniu. Więc jak będę dawał 3 krople codziennie, to wydaje mi się, że też będzie super. I ja tak, słuchajcie, dozuję tamten jod i stront i naprawdę odkąd zacząłem to dozować, to eufilię, powiem Wam, że petarda, nie? Powiem Wam jeszcze taką rzecz, że jak zacząłem zgłębiać jakby temat jodu i tak dalej, to jeżeli mamy mocny odpieniacz u siebie w systemie morskim, to bardzo szybko, w bardzo szybki sposób jakby odpieniacz wyrzuca nam ten jod, nie? W sensie, że go wyciąga z naszej wody i dlatego no, poziom jodu powinniśmy badać, powinniśmy testować i powinniśmy go dozować, jeżeli się okaże, że jest w mniejszej ilości niż być powinno. Ja robiłem też jakiś czas temu test ICP, no i tam też wyszło po prostu brak, jeżeli chodzi o stront, jeżeli chodzi o jod i tak dalej, i tak dalej, więc nigdy wcześniej jakby się nad tym nie skupiałem super, tylko badałem tam podstawowe 3 czy 4 parametry. No ale odkąd porobiłem więcej testów, jakby pogłębiłem jakby troszeczkę swoją wiedzę na ten temat, no to wiem, że jod, stront dobrze robi zbiornikowi, powinniśmy go dozować. Oczywiście jeżeli mamy go za mało w swoim akwarium, więc też nie róbcie czegoś po prostu na głupiego, tylko pierw zróbcie testy, zobaczcie, jak to, słuchajcie, wygląda. No i wtedy dozujcie, ale naprawdę jod i stront petarda, jeżeli chodzi o dozowanie i o to, jak zareagowały na dawkowanie koralowce. To jest, powiem Wam, że super. Dostałem, słuchajcie, jeszcze w gratisie takie Broszurki od SeaFrags. Tutaj, słuchajcie, jest opisana ich firma. O naszej firmie macie pięknie wszystko, słuchajcie, jest ilustrowane. Fajnie, że firmom się chce, nie? Robić różnego rodzaju ulotki, broszury i to zobaczcie, że w fajny, fajny sposób wykonane, ładne. Także super. O, na przykład o tym nie wiedziałem, że SeaFrags to także, słuchajcie, terraria i paludaria. To się dowiedziałem czegoś nowego, bo nie miałem o tym pojęcia. Tak samo, że wykonują, słuchajcie, zielone ściany. To jest, słuchajcie, to. Adres do SeaFrags. Pyk. Mamy tutaj. Nie wiem, czy widać. Pewnie widać. Adres do SeaFrags. I co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze przyszło oprócz tych produktów? To oczywiście przyszły naklejki. 4 naklejki dostałem od SeaFrags. Ja lubię, słuchajcie, takie gadżety. Jak oglądacie czasami moje relacje z kanciapy u mnie, to widzicie, że mam kilka wszędzie naklejek ponalepianych. Część dołożyła moja córka z jakimiś rybkami, z meduzami i tak dalej. Ale dużo mam takich branżowych jakby wlepek i te wlepki mam w różnym miejscu w swojej kanciapie poprzyklejane, więc na pewno miejsce na wlepki od SeaFrags też się u mnie w kanciapie znajdzie. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję bardzo firmie SeaFrags za podesłanie paki. To jest, słuchajcie, wszystko, co mówię, no 95% tych rzeczy stosowałem. Nie stosowałem drobnego zeolitu. Gdzie on tu jest? Nie stosowałem, słuchajcie, drobnego zeolitu nigdy wcześniej, więc będę miał okazję przy następnej zmianie zeolitu u siebie w systemie podmienić. Bardzo fajnie, że podesłali jod i stront, bo to jest coś, co naprawdę warto używać. I jeżeli nie robiliście wcześniej testów, stestujcie sobie. Jeżeli macie problemy z eufiliami, kalustrea, coś się dzieje, tkanka się odrywa, są problemy z tymi LPS-ami, więc naprawdę sprawdźcie sobie poziom jodu i strontu. Jeżeli jest niski, to zacznijcie, moi drodzy, dozować i zobaczycie, że się dużo, dużo lepiej wszystko będzie rozrastało i będzie dużo lepiej się miało. Tylko też to nie jest, słuchajcie, środek taki magiczny, że dzisiaj podacie, a jutro już będzie wszystko super. No, jeżeli macie duże braki jodu na przykład w swoim systemie, no to trzeba regularnie to dozować, żeby dojść do takiego poziomu zadowalającego, jaki byśmy chcieli. Także to by było, słuchajcie, na tyle. Bardzo raz jeszcze dziękuję firmie SeaFrags. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i trzymajcie się. Cześć, cześć. Do następnego.